Dech wstrzymała na chwilę aż sala. Potem śmiech już tylko mnie męczył. Nie pierniczcie mi o centymetrach i calach. Brońcie nas realnie, jak Niemcy. Tak jak oni, konsekwentni i twardzi. Tacy bądźcie. Stańcie wraz z Tuskiem. NATO, moc, potęga. Kto sprawdził? Papierowy tygrys, jak Ruskie. Na papierze tylko błyszczy ta karma. Mgła opadnie i widać co? Bzdety. Z obu stron już byłem w tych armiach. Nie daj Bóg je uruchomić. Niestety. Umiesz liczyć? Na siebie więc licz. Nie pomogą ci lewe ani prawe. Wielkie bagno, kit oraz pic. Kto umierać będzie chciał za Warszawę?